Przedstawiam teraz gołąbka o numerze pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt dziewięć. Jest to samczyk. Dwa piórka do spierzenia. Do gołąbka będzie dołączony certyfikat D N A. Yy, ojcem tego samczyka jest gołąbek yy, od Toma Van Gavera. Jest to syn yy, Finn Supreme, Supreme, czyli jednego z najlepszych fi-, yy, synów Fina. Yy, to jest wybitny gołąb rozpłodowy właśnie u Toma. Parowany z, z słynną samiczką o imieniu Andrea. To znowu jest y, też wybitna lotniczka, która trafiła do rozpłodu. Tam dwudziestym dziewiątym asem y, K B D D B była w dwudziestym, dwudziestym pierwszym roku. Gołąbek jest bardzo mocny. Plecy. Miesiąc czasu i będzie ozdobą gołębnika u kogoś, kto go kupi. Y, matką samczyka jest znowu samiczka po moich dwóch najlepszych gołębiach w rozpłodzie. Y, po słynnej Gwieździe i po Marku pięć, pięć, pięć pięć dwa dziewięć. Są to dwa, dwa najlepsze gołąbki, po których co roku właśnie ich dzieci stanowią podstawę mojego gołębnika lotowego. Samczyk, petarda. Polecam i zapraszam.